Witaj, kochana duszo. Zatrzymaj się na chwilę. Weź głęboki oddech i pozwól sobie na moment tylko dla siebie. Przed nami rozkład kart Tarota, który może przynieść wskazówki, zrozumienie i delikatne światło na to, co teraz jest dla ciebie ważne. Weź z tego przekazu dokładnie to, co z tobą rezonuje, a resztę zostaw bez oceniania. Jeśli czujesz energię tego miejsca i chcesz tu wracać częściej, będzie mi bardzo miło, jeśli zasubskrybujesz kanał, zostawisz łapkę w górę i komentarz, nawet krótkie jestem. Twoja obecność i wsparcie naprawdę mają znaczenie. A teraz skupmy się, połączmy z intuicją i przejdźmy do rozkładu kart na dziś. Wylosowaliśmy karty. Paź denarów, głupiec, rycerz kielichów. Paź denarów. Ta karta mówi o początku czegoś realnego i ważnego, nawet jeśli na razie wygląda niepozornie. To energia nauki, pierwszych kroków, ciekawości i chęci rozwoju. Możesz mieć wrażenie, że dopiero się uczysz, albo że nie wiesz jeszcze wszystkiego. I to jest w porządku. Paź denarów zachęca. Bądź cierpliwy, skup się, rób swoje krok po kroku. To, co teraz zaczynasz, ma potencjał, ale wymaga czasu i zaangażowania. Głupiec to nowy start i odwaga, by ruszyć w nieznane. To moment, w którym serce mówi spróbuj, nawet jeśli rozum ma wątpliwości. Ta karta pokazuje, że możesz stanąć przed wyborem, zostać w tym, co znane, czy zrobić krok naprzód bez gwarancji. Głupiec nie obiecuje bezpieczeństwa, obiecuje wolność i świeżą energię. To zaproszenie, by zaufać sobie i życiu. Rycerz kielichów. Tu wchodzą emocje, uczucia i serce. Rycerz kielichów to romantyk, marzyciel, ktoś, kto kieruje się intuicją. Może oznaczać osobę, która pojawia się z ofertą, uczuciem, zaproszeniem albo gestem pełnym ciepła. Może też mówić o tobie, że zaczynasz działać zgodnie z tym, co czujesz, a nie tylko z tym, co powinieneś. Co nam mówi całość przekazu? Ten rozkład pokazuje historię. Uczysz się czegoś nowego. O tym mówi karta Paź denarów. Decydujesz się zaryzykować i zrobić pierwszy krok. O tym mówi karta Głupiec. Podążasz za sercem i emocjami. O tym mówi karta Rycerz Kielichów.
To może dotyczyć nowej relacji lub odnowienia uczuć, nowej drogi życiowej lub zawodowej, decyzji, w której serce chce czegoś innego niż dotychczas. Przekaz jest prosty. Nie musisz mieć wszystkiego zaplanowanego. Wystarczy, że zrobisz pierwszy krok szczerze i z otwartym sercem. Dzisiejsze czytanie będzie wyjątkowe. Dzisiaj do naszego czytania dobierzemy kilka dodatkowych talii, aby przekaz był pełniejszy, głębszy i jeszcze bardziej precyzyjny. Oprócz kart Tarota sięgniemy po kartę z talii Oko Duszy, która pokaże to, co dzieje się na poziomie wewnętrznym, w emocjach, intuicji i podświadomości. Następnie dobierzemy kartę z talii Anielskie Odpowiedzi, aby otrzymać jasne wskazówki i odpowiedź na to, co w tej chwili jest dla Ciebie najważniejsze. Do tego dołączy karta z talii Kryształowe Przesłanie Aniołów, która wskaże energię wspierającą Cię teraz najbardziej i podpowie, jak możesz wzmocnić siebie na poziomie duchowym i energetycznym. Na koniec pojawi się karta z talii Mistycznej Mądrości, która domknie cały przekaz i pokaże ogólną wskazówkę, radę lub przesłanie na teraz. Coś, co warto zabrać ze sobą po tym czytaniu. Pozwól sobie na chwilę spokoju, otwórz się na przekaz i wybierz to, co z tobą rezonuje. Karta stali, Oko Duszy, piętnaście. Jakie emocje towarzyszą ci dzisiaj? Daj sobie prawo, by je czuć. Nie zawsze musi być pięknie i wesoło, jak w letni, słoneczny dzień. Czasem może być pochmurnie, wietrznie i smutno. Daj sobie prawo do odczuwania całej gamy emocji, zarówno tych pozytywnych, jak i tych uznawanych za negatywne. Nie ma lepszych i gorszych emocji, one po prostu są. Nie podważaj poprawności swoich uczuć. Emocje, które poczujesz w pełni, nawet jeżeli są na początku niewygodne, z czasem mogą transformować w coś innego. Zamknij oczy, weź głęboki oddech. Jaką emocję dziś czujesz? Oddychaj z nią przez kilka minut, daj jej być. Obserwuj, jak się zmienia, transformuje, staje się mniejsza. Karta stali. Anielskie odpowiedzi.
To jesteś gotów? Wszystkie twoje poprzednie doświadczenia prowadziły cię do tego momentu. Uczyłeś się i doświadczałeś duchowego wzrostu na wielu płaszczyznach. Nic więcej nie musisz robić. Jesteś gotów pójść naprzód i stać się osobą, którą, jak podpowiada ci w głębi własne serce, pisane jest ci być. Świat niecierpliwie czeka na korzyści wynikające z realizowania przez ciebie celu twojego życia. W tej sytuacji możesz nareszcie stawiać swoje potrzeby na pierwszym miejscu. Nadeszła pora, by zrobić to, co jest dla ciebie właściwe. Karta stali, kryształowe przesłania aniołów. To granat, oczyszczenie i detoksykacja. Ta karta prawdopodobnie potwierdza coś, co już wyczuwasz. Nadszedł czas, aby uwolnić fizyczne i energetyczne toksyny z twojego życia. Ta zmiana jest konieczna, szczególnie w celu wsparcia zdrowia. Jaka jest pierwsza rzecz, która przychodzi ci na myśl w kwestii detoksykacji? Być może otrzymałeś wewnętrzne boskie przewodnictwo, aby cieszyć się dietą opartą na czystej energii lub stronić od chemikaliów. A może czujesz się powołany, aby unikać trudnej energii w relacjach, portalach społecznościowych, codziennych działaniach czy mediach. Nastał korzystny czas na dokonanie tej zdrowej zmiany. Jeśli jakiekolwiek uzależnienie wywołuje niekontrolowane pragnienie, skorzystaj z pomocy wykwalifikowanego specjalisty. Modlitwa może również pomóc Ci oczyścić własną motywację i intencje, aby inspirować się wyższym ja zamiast ego. Dzięki wyższym wibracjom Twoje manifestacje będą częściej urzeczywistniane i bardziej satysfakcjonujące. Karta stali, mistyczna mądrość. To Archanioł Gabriel, wysłannik twórczości i nadziei. On kontaktuje się z Tobą poprzez Twoje serce i duszę. Gabriel, którego imię oznacza Bóg jest moją siłą, kieruje przepełnionych nadzieją rodziców ku płodności i poczęciu, dodając im odwagi i siły. Jest aniołem komunikacji i sztuki. Inspiruje cię i motywuje do rozwijania swojej twórczości. Jego obecność napawa entuzjazmem i dodaje otuchy przy kreatywnych przedsięwzięciach. Pomaga artystom, autorom, muzykom i tancerzom w osiągnięciu ich pełnego potencjału i uzyskaniu życiowego spełnienia.
Jeśli zajmujesz się dziećmi profesjonalnie lub prywatnie, to znajdziesz u swego boku Gabriela, który będzie nad tobą czuwał i cię wspierał. Mantra. Podążam za głosem swojego serca. Jak zawsze, kochani, przypominam, że to był przekaz kolektywny. Weź z niego to, co z tobą rezonuje, a resztę zostaw. Każdy z nas jest na innym etapie swojej drogi i dokładnie tak miało być, że właśnie te karty dziś się pojawiły. Jeśli ten rozkład był dla Ciebie pomocny, daj znać w komentarzu. Bardzo chętnie czytam Wasze odczucia i refleksje. Nie zapomnij zostawić łapki w górę, zasubskrybować kanał i włączyć dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych przekazów. Dziękuję Ci z całego serca za wspólnie spędzony czas, za oglądanie i za energię, którą tu zostawiasz. Zapraszam Cię do kolejnego filmiku. Do zobaczenia już wkrótce. Kameleona.